I jeżeli czujemy się w czymś naturalnie, nie ślizgamy się tylko po powierzchni, no to trudno, żeby to się nudziło. Taichi zajmuję się już od 30 paru lat. Dla mnie taichi jest oczywiście teraz pasją i też pracą, ale jest też czymś, co mnie fascynuje i sprawia mi radość już od bardzo dawna, przez cały czas.
Wiele lat temu usłyszałam wywiad w radio o taichi, w którym usłyszałam, że taichi jest niezwykłą sztuką, która dba o nasze ciało, ale także o nasz umysł. I to mnie zafascynowało. Warszawa jest pracą, ale przyjemną pracą. Mamy pracę, którą bardzo sobie cenimy, z fantastycznymi ludźmi, w fantastycznym temacie.
Oboje chcemy, oboje to lubimy, obojgu nam na tym zależy. Dzięki temu możemy żyć w pewnym sensie tak, jak chcemy i tak, jak nam się podoba. Poza tą taką gonitwą współczesnego świata i że musimy też o to dbać. Uczymy klasycznego stylu Yang, legendarnego stylu Wudang, współczesnego stylu pekińskiego, ale też Qigong, medytacji stojącej, no i szeroko pojętej profilaktyki zdrowia Yang Sheng. Przez 25 lat prowadzenia szkoły z powodów zdrowotnych nie opuściłem ani jednego treningu, a treningi prowadzimy praktycznie codziennie. Gdyby to przeliczyć na lata, odejmując dni wolne, to to będzie z 8 lat. <laughs> Organizujemy treningi, warsztaty, obozy, wykłady oraz różne inne wydarzenia z tym związane, na przykład obchody Nowego Roku Chińskiego i obchody Światowego Dnia Taichi. Uczymy się od chińskich mistrzów i innych nauczycieli z całego świata. Mamy taki plan, żeby pojechać do Chin i chociaż przez chwilę poćwiczyć w kolebce Taichi i taoizmu, czyli w klasztorach w górach Wudang. Czyli Taichi jest chińską sztuką walki, która rozwinęła się na gimnastykę zdrowotną, na sport, no i na sztukę świadomego ruchu, czy też sztukę doskonalenia przez ruch. Czerpię z technik bojowych, ćwiczeń zdrowotnych, z filozofii i z medytacji. Taichi jest też taką bramą do bardzo wielu różnych chińskich tradycji. Mamy u nas w szkole ludzi, którzy interesują się chińskimi ceremoniami parzenia herbaty, kaligrafią, właśnie filozofią też chińską, czy też starożytnymi grami chińskimi, jak na przykład gra w Go.
W 2020 roku wpisano tą sztukę na listę niematerialnego dziedzictwa UNESCO z racji tego, że cały czas kultywuje stare chińskie tradycje.
Wspólne życie i wspólna praca wymagają ogromnej elastyczności, umiejętności ciągłego dostosowywania się, bycia uważnym na siebie, na to, co robimy. To, że pracujemy razem, ale też dla innych ludzi, powoduje, że tym bardziej potrzebujemy być uważni.
Wieś daje nam taki drugi biegun tego, co mamy na co dzień.
Przyjeżdżamy tu po ciszę, spokój. To jest to miejsce, gdzie ładujemy baterię.
To nie jest forma ucieczki od miasta, tylko to jest forma równowagi. W mieście mamy wokół beton, no tutaj mamy wokół zieleń, tam mamy dużo ludzi, tutaj mamy ciszę i spokój.
Niekoniecznie nastawianie się na jakiś wyraźny, określony cel jest kwintesencją życia.
Nauczyłem się też nie tego, żeby za wszelką cenę dążyć do jakiegoś celu, tylko żeby się doskonalić w każdym momencie i żeby ta chwila, w której jesteśmy, była tą chwilą najważniejszą.